Otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo gorąco i serdecznie witam i pozdrawiam wszystkich, bo jesteśmy na naszych parafialnych ostroszowickich dożynkach. Dziękujemy najpierw Panu Bogu za zebrane plony, za to wszystko, co mogliśmy zbierać z naszych pól, ogrodów, sadów, działek i cała nasza parafia, wszystkie wsie zebrały się, aby Panu Bogu, przede wszystkim Panu Bogu podziękować za to dobro, za dobra ziemi, a przede wszystkim też również wytworzyć wspólnotę y, jako rodzina, bo jako parafia jesteśmy jedną rodziną. I myślę, że właśnie o to w tym dziękczynieniu Panu Bogu, ale też i ludzi chodzi. Także y, są tutaj y, przedstawiciele, myślę, parafii, ale przedstawiciele też wszystkich właśnie wiosek y, całej naszej parafii. Różne atrakcje dla dzieci, a wszystko na chwałę y, Pana Boga.
Serdecznie witamy na dożynkach parafialnych w Ostroszowicach. Pytano się mnie, która to edycja, nie wiem, podejrzewam, że któraś tam z kolei, ale udana edycja. W dożynkach tych biorą udział cztery sołectwa, czyli sołectwo, jakby mówić alfabetycznie, Grodziszcze, reprezentowane przez sołtysa Piotra Sawickiego, Jodłownik reprezentowany przez Wojtka
Kitalskiego.
Kitalskiego i Myśliszów przez Agnieszkę Sługocką. No i Ostroszowice jako sołtys Krzysztof Krupiarz. Co można powiedzieć o naszych dożynkach? Dożynki są takim nowum, co powtarzamy co parę lat, nie? Jak sobie dobrze przypominam, to trzy lata temu były też parafialne, teraz żeśmy powrócili do tego tematu. Jest to integracja tych czterech wsi, mieszkańców. Co za tym idzie, jest to integracja też yy, dwóch gmin, bo Grodziszcze jest w gminie Stroszowice. Także bardzo się cieszymy, że, że, że jesteśmy razem. Myślę, że ta inicjatywa, która jest od paru, paru lat yy, funkcjonowania, tym bardziej, że mamy nowego proboszcza, chcemy mu pomóc, żeby ta parafia rosła w siłę. No, przy, przygotowała, każde sołectwo przygotowało jakąś niespodziankę. Yy, wymieniając po kolei, to Grodziszcze ma bigos swojej roboty bardzo dobry, Jodłownik ma jakieś napoje tam chłodzące, kawa, herbata i tak dalej, Myśliszów, ciast, ciasta, pierogi. No I, i Ostroszowice grille mają. Także jest do wyboru, co można, każdy może wysmakować sobie, każdy co może wybrać sobie, co jest mu potrzebne. Oprócz tego na dożynkach naszych działa grupa twórcza przy bibliotece w Ostroszowicach, która przygotowała mydełka lawendowe, sole jakieś tam, no, trudno mi to opowiedzieć, bo jest tych, tego dużo tych rzeczy, co oni tam robią. Jeszcze chciałbym wspomnieć, że ta grupa twórcza upletła mi wieniec jako w Ostroszowicach, który startuje w, w konkursie powiatowym i czekamy na wyniki, bo do wczoraj było, było ocenianie. Bardzo, bardzo mnie to cieszy jako sołtysa, że mogę zintegrować te trzy wioski obok siebie, że jesteśmy razem. No i zapraszam do miłej zabawy. Teraz na, na koniec dziękuję moim kolegom sołtysom i sołtysce za to, że czynnie się ten udział wzięli w tej całej przedsięwzięciu. To nie jest tak, tak prosto, ale jakimiś wspólnymi siłami żeśmy dali radę. Zapraszamy na dożynki parafialne do Ostroszowic. Dziękuję bardzo.
Jadą chłopcy z góry i wesoło śpiewają.